Protestujący przynieśli ze sobą transparenty oraz skandowali hasła skierowane w rządzących miastem. Osoby zebrane na placu zarzucały prezydentowi wzrost opłaty za przedszkola, szkolne obiady, wodę czy ścieki. Wspominali również, że spółki miejskie obsadzone są znajomymi i rodzinami rządzących.
Polityki reprezentowanej przez bełchatowski magistrat, a także po to, by pokazać wszystkim obywatelom tego miasta, że okres bezsilności społeczeństwa i braku wpływu na nasz własny los minął wraz z poprzednim ustrojem. Drodzy Państwo, pomimo możliwości, jakie daje nam przystąpienie do Unii Europejskiej, wciąż reprezentujemy zaścianek, brak woli rozwoju, a tym samym poprawy. Chcielibyśmy dziś poruszyć olbrzymie problemy naszego miasta. Najistotniejszym i najbardziej odczuwalnym jest całkowity brak dialogu między władzą a mieszkańcami i łamanie wszelkich wartości demokratycznych. Uchwałą z 25 marca 2010 roku radni przekazali w ręce bełchatowian możliwość składania projektów obywatelskich, dając nam tym samym narzędzie pozwalające współdecydować w sprawach ważnych dla nas samych. Odrzucenie przez rządzącą koalicję pierwszego w Bełchatowie obywatelskiego projektu dotyczącego zmniejszenia stawki za przedszkole, pod którym podpisało się 2000 mieszkańców naszego miasta, było jawną drwiną z próby nawiązania dialogu, jak i z prawa mieszkańców uwzględnionego w statucie Bełchatowa. Taki obrót sprawy doprowadził do manifestacji, która była jedynym sposobem zwrócenia uwagi na całkowitą ignorancję ze strony władz i na rażące błędy polityków rządzącej koalicji.
Wśród protestujących znaleźli się zarówno zwykli obywatele, jak i politycy Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Prawa i Sprawiedliwości. Frekwencja nie była jednak taka, jakiej oczekiwali organizatorzy. Nie przeszkodziło to jednak zebranym w przedstawieniu swoich haseł.
Skąd taka mała frekwencja?
No to czy mała, to za chwilę zobaczymy. Pan organizatorem manifestacji są mieszkańcy Bełchatowa. No, wydaje się, że dla opozycji, która od wielu lat krytykuje działania prezydenta i władz miasta, no, był to zwyczajnie obywatelski obowiązek, żeby się tutaj pojawić i stąd tutaj jesteśmy. No, pan, no, trudno powiedzieć, czy dobrze się stało, że to jest akurat ta godzina, ten dzień, nie ma się tutaj co tłumaczyć, tak? No, ludzie też nie mogą mieć później do siebie pretensji, że nie biorą udziału w tego typu manifestacjach, narzekając im na podwyżki cen wody, na podwyżki biletów MZK i wiele, wiele innych. No jak pan widzi, zbiera się tutaj coraz więcej ludzi, pewnie dlatego, że tutaj do godziny 16 się ich zbierze jeszcze więcej, ale no cóż, no taka jest demokracja, no, nie można się na nią obrażać i dlatego pewnie tak jest.
Tutaj wspominał Pan o konkretnych podwyżkach. Przeciwko czemu jeszcze protestujecie?
Wie pan, no, każdy pewnie ma jakiś swój powód, dla którego się tutaj znalazł. No, dobrze wiemy, że zaczęło się od podwyżek w przedszkolach i od tego wyszedł ten jakiś taki protest, czy nazwijmy to ruch oburzonych, tak? No cóż, no, Tak się dzieje, tak będzie się dalej pewnie działo, tych ludzi będzie coraz więcej. No, wie pan, no wystawiając się w wyborach, wystawiamy swojego kandydata na prezydenta, wystawiamy w wyborach swoich kandydatów na radnych po to, by pokazać inną wizję Bełchatowa, inny pomysł na to miasto. No jak na razie nie zyskiwał on faktycznie akceptacji, od trzecią kadencję rządzi miastem prezydent Marek Chrzanowski i trzeba mu oddać, że no, robi to zgodnie z wyborem demokratycznym i cóż, no, my próbujemy, podejmujemy różnego rodzaju metody działania, by sytuację zmienić, by wprowadzić swój sposób na Bełchatów. I tyle.
A co jest dziś największym problemem Bełchatowa?
No, problemów jest dużo. No. Stajemy się paradoksalnie, niewiele osób o tym wie, ale stajemy się coraz starszym miastem. No, nie ma tutaj zbyt wielu inwestycji, nie ściągamy tutaj spektakularnych inwestorów do Bełchatowa. Coraz wielu młodych ludzi odpływa z tego miasta. No, teraz to chyba około 62 tysięcy mieszkańców tylko. No, pamiętamy liczby, gdzie aspirowaliśmy pod 70 tysięcy. No, powodów jest bardzo, bardzo wiele. No, te ostatnie podwyżki stały się jedynie pretekstem do tego, by to spotkanie tutaj dzisiaj się odbyło. No i cóż, myślę, że pewnie to nie jest ostatnie. No, myślę, że organizatorzy nie spoczną na laurach i nie pozwolą na to, by chociażby nawet jakaś niższa frekwencja, czy niższa niż zakładali, spowodowała, że się zniechęcą do tego, by zmieniać to miasto.
Z placu Narutowicza manifestujący udali się pod urząd, gdzie ustawili taczkę, na której posadzili kukłę o twarzy Marka Chrzanowskiego. Spod magistratu protestujący udali się pod budynek policji. Prezydent ani nikt z urzędu na manifestacji się nie zjawił.